www.wp.pl. Enter.
I co teraz będzie?
Mieciu, gapią się na nas.
Tatko, są już, tatko.
A to tam teraz wirtualne Polaki nas oglądają już, tak?
No? Oj.
Myśmy chcieli bardzo w imieniu całej rodziny Kresowiaków pozdrowić, wszystkich pozdrowić wirtualnych Polaków.
Czyli naszym.
A witajcie.
Witaj.
Witajcie.
I chcieliśmy powiedzieć, że jeszcze można płyty zakupić kabaretu pod Wyrwigroszem, w Empikach są, w kioskach. Zresztą promocja jest teraz. Jak się dwie płyty zakupi, to trzecią można kupić jeszcze.
No i wtedy trzecia w tej samej cenie jest.
No.
A to co jest? O to?
To mysz to jest.
Mama, no.
O, weź, młody, weź odłącz, bo żeby się matka nie kompromitowała, no.
Skandalistka.
Tatko, ale jak?
Nie wiem, no z prądu odłącz, no. O, weź. O. Się dalej się gapią, no.
No to może to nie prąd?
Się zepsuło?
Ta wirtualna Polska to dobre jest.
No dobra.
Dobre, to działa bez kabla.
Kabaret.